Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, oczywiście kariera zawodnika. Drodzy Państwo, jedziemy na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery do Niemiec. To już można oficjalnie powiedzieć. Dajcie znać, jakie wrażenia po meczu, jakie emocje wam towarzyszyły, czy się bardzo stresowaliście przy rzutach karnych. Najważniejsze jest to, że jedziemy. Nieważne było w jakim stylu, najważniejsze było to, żeby ten mecz wygrać, czy po rzutach karnych, czy normalnie, byle tylko awansować. A teraz łyk kawy i przechodzimy do materiału. I zanim dowiemy się, co wydarzy się w dzisiejszym odcinku kariery, to pragnę przypomnieć moim wszystkim pełnoletnim, pamiętajcie, powtórzę raz jeszcze, pełnoletnim widzom o tym, że można dalej korzystać z kodu lachu na Betclicu, który daje wam freebet do dwustu złotych bez warunków obrotu oraz w tym momencie na Betclicu właśnie macie erę bez podatku, czyli zamiast wygrać tak jak tutaj czterysta dziewięćdziesiąt sześć, przepraszam, zamiast czterysta trzydzieści sześć to zgarną, zgarnę czterysta dziewięćdziesiąt sześć. Tak to wszystko wygląda, a tutaj widzicie e, te rzeczy, które sobie wybrałem, czyli remis lub wygrana Juventusu, poniżej czterech i pół bramki w meczu Bayernu z Borussią Dortmund, Manchester United wygrywający z Brentford oraz P S G wygrywający z Marsylią. Naprawdę fajne mecze czekają na nas w ten weekend, więc jeśli ktoś chciałby się pobawić również, to macie link pod spodem w opisie, wystarczy kliknąć, tak jak powiedziałem, tylko traktujcie to wyłącznie jako zabawę i wyłącznie też widzowie pełnoletni. A teraz przejdźmy do odcinka. Powiem wam szczerze, aż po prostu chce mi się nagrywać dalej karierę. Widzę, jakie wasze są komentarze, widzę, jak fajnie wam się to ogląda, jak mi się fajnie nagrywa i zdecydowanie wolę teraz nagrywać sobie karierę zawodnika niż grać Ultimate Team. No taki okres na razie na moim kanale i chyba ogólnie w FIFA nastał. Tak wygląda też e, tabela przed kolejką dwudziestą pierwszą. Jak widzicie, tylko mm, tutaj mamy trzy punkty straty do piątego miejsca. Do miejsca numer cztery mamy osiem punktów straty i jeden mecz mniej. Niestety minusem jest to, że teraz będziemy grali z Feyenoordem. Gramy u siebie, także oczywiście to spotkanie zostanie rozegrane. Zobaczymy, czy uda się coś tam wywalczyć, jakieś top cztery czy nie. Jak nie, to naprawdę powiem wam szczerze, nie będzie mi jakoś turbo przykro, bo ten klub nawet traktuję jako taki malutki przystanek tylko do transferu. Zacznijmy dobrze ten dzisiejszy odcinek. Zacznijmy od trzech punktów. To byłoby naprawdę zarąbiste, ale może być trudne. Jak zresztą też zauważyliście pod spodem, pisząc w komentarzach, że ciężko mi tutaj jest być takim typowym napastnikiem, bo ja muszę być takim napastnikiem, jakim był Robert Lewandowski w meczu z Walią, no nie? Bardzo się cofać, rozgrywać, szukać tych przestrzeni. To nie jest łatwa sprawa. Ale gość poszedł, jaki szybki! Jaką wrzutę! Co tu się wydarzyło? Jaka wrzuta poszła? Ej, mega dobra akcja to była.
Na razie w tej pierwszej połowie to takie piłkarskie szachy. Póki co to dośrodkowanie to była najlepsza okazja w tym meczu. I widzę, że tutaj bardziej próbują przez boczne sektory rozgrywać i szukać tych okazji do wrzutek, a może uda nam się nawet ich skontrować. Aj, zła prośba o piłkę. Próbowałem wyjść do kontry właśnie z tym. Podskocz mordo. Dobrze, super, piękny pressing. I wybiegaj, wybiegaj mi tutaj, wybiegaj do boku. Ja cię już widzę. Aj, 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 górą. Kurczę, górą powinienem. Muszę spróbować w drugiej części spotkania znaleźć sobie miejsce pod bramką przeciwnika i spróbować oddać jakiś strzał z dystansu, ale na razie to nawet nie byłem w okolicy pola karnego, a co dopiero wchodzić w pole karne z piłką. To by to nie było mi dane w tym spotkaniu. O, pięknie. Pięknie to udało się przejąć. Spróbujmy teraz wjechać w pole karne, zagrać to dobrze, ze strzałem mordko. No, trochę inaczej może jakby się udało wykończyć tą akcję, no ale tam nie było miejsca. Ty, ale z główki teraz mogłem zaskoczyć. Przy rzucie rożnym. Dobra, spróbujmy to zagrać teraz inaczej. Zagraj mi tutaj na krótko. Okej. Spróbujmy sobie znaleźć miejsce przed polem karnym. Uderzyć technicznie. Widzicie? Tak też można. Żeby się nie okazało, że po dobrym momencie gry naszego zespołu teraz stracimy bramkę po tym stałym fragmencie gry, więc spróbujmy tutaj panowie przypresować. Ale miał dużo miejsca, wybij to. Powalczę jeszcze o tą główkę może? No jednak nie, nawet nie wyskoczył mój zawodnik. Nie wiem dlaczego. Co za wolej. Wykrakałem, no niestety. Ale tak nie może być, że gościu podbija sobie piłkę w polu karnym nad siebie, czeka aż mu spadnie i strzela z woleja. No zobaczcie, zobaczcie na zachowanie naszego obrońcy. Typek podbija, a nasz obrońca stoi, czeka i patrzy. Nie można tak. Rzut karny. No dobitka do pustej to była, jeszcze faul teraz. I to może być dwa do zera. No ja nie spodziewałem się tutaj, że powalczymy jakoś specjalnie z Feyenoordem, ale jak widzieliście, początek spotkania był dobry, druga połowa też była naprawdę spoko, a póki co przegrywamy dwa zero i to raczej jest po meczu. Widzowie, coś się dzieje, bo tutaj mam znaczek kontuzji. Przed chwilą wpadł we mnie zawodnik, ale tak bez ślizgu nawet, po prostu wpadł we mnie. I widać, że może być mój piłkarz kontuzjowany. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po meczu. Przegrywamy niestety dwa do zera. Szkoda, szkoda, bo czułem, że tak o remis możemy powalczyć w tym meczu, bo były momenty naprawdę bardzo dobrej gry. Ajax wygrywa jeden zero, to nas w sumie nie interesuje, bo z Ajaxem to my nie walczymy, ale teraz zobaczmy, bo to jest ważny moment. Możliwe, że to będzie kontuzja. Goto... Nie! osiemdziesiąt trzy dni. Co się stało? Złamanie palca stopy, trzy miesiące kontuzja. O nie.
Czyli w tym momencie stało się to, czego się bałem. Nie będę mógł wypełnić niektórych celów. Zobaczcie, brakło mi tylko cztery bramki spoza pola karnego, żeby móc przejść chociażby do Borussii Dortmund. O rany, to skomplikowało bardzo w tym momencie nam karierę. Ale dla mnie to jest też w sumie fajna rzecz. Tak wahałem się, czy mieć włączone kontuzje, czy nie. I jednak cieszę się, że je zostawiłem włączone, dlatego że kontuzje to jest część tego sportu. Wiadomo, że jeśli to będzie zdarzało się zbyt często, to będzie nienaturalne, chociaż są zawodnicy, którzy ciągle wypadają. <clears throat> Nic nie mówiłem o sobie w tym momencie, <laughs> ale tacy profesjonalni oczywiście. E, no ale myślę, że to jest na plus, serio, mi to się podoba, mimo tego, że wypadłem na trzy miesiące. Kolejne spotkanie mamy tutaj z Heraklesem. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Wygrywamy, czyli dwa mecze, dwie wygrane. Może chłopaki akurat się sprężą i dobiją do jeszcze tego top cztery. To byłoby naprawdę fajne. Zobaczmy na tabelę. Szóste miejsce póki co. Ile tych punktów nam brakuje do top cztery? E, punktów dokładnie pięć do A Z Alkmaar. I następny mecz gramy na wyjeździe. Od razu sprawdzamy, jaki będzie wynik, jak to będzie wyglądało. Znów zwycięstwo dwa do jednego. No dobra, może, może, może. Ej, trzymam kciuki, żeby oni to zrobili. Wierzę, naprawdę wierzę, panowie, że wam się uda. Miejsce numer pięć i tylko w tym momencie dwa punkty straty, ale A Z Alkmaar, Alkmaar ma mm, jeden mecz więcej. Mniej, przepraszam. Symulujemy kolejny mecz. jeden do jednego, ale straciliśmy w osiemdziesiątej ósmej minucie. Ej, serio, ta drużyna naprawdę gra dobrze w tym momencie. <laughs> Może ja byłem hamulcowym po prostu i gra im się lepiej beze mnie. Piąte miejsce. Sprawdzamy dalej, jak to będzie wyglądało. Mecz wyjazdowy tym razem. Oczywiście klikamy symuluj, szybka symulacja i dwa do jednego, porażka, w zasadzie jeden do dwóch. To jest dopiero ważny mecz. A Z Alkmaar. No niestety nie mogę im pomóc. Chłopaki... Ach, miałem powiedzieć, dajcie z siebie wszystko. dwa do jednego. No to już wiemy, że top cztery w tym sezonie odjechało razem z moją kontuzją chyba. Ciekawe w ogóle jest to, że ja mogę w tym momencie trenować, <laughs> drodzy widzowie, więc tutaj sobie klikamy treningi. Też ocena menadżera spada, no ale przynajmniej jakieś treningi są robione. Symulujemy kolejny mecz. Wiemy już jedno, no w tym odcinku to będzie koniec sezonu i prawdopodobnie transfer. Zostało jeszcze dwadzieścia dni do końca kontuzji. Przegrywamy z Ajaxem aż zero do trzech. Zobaczmy jeszcze na pozycję w tabeli, jak to wygląda. To jest moja pierwsza w sumie taka grubsza kontuzja. Szóste miejsce dalej. No ale do tego czwartego to raczej już bez podjazdu, bo dziesięć punktów aż straty. W co by teraz zainwestować? Kompleks biurowy, aż dwie i pół bańki, pięć baniek tutaj, energia odnawialna. Uff, to już są grube pieniądze. Milion w nieruchomości. Spróbujmy. I tak na razie nie mam zbytnio tutaj na co wydawać. Wszystko sobie kupuję, co tylko chcę po kolei.
W trzydziestej drugiej kolejce tego sezonu, czyli tak naprawdę zostanie nam oprócz tego meczu jeszcze tylko dwa spotkania. Wracamy, dzień meczowy, gramy u siebie, zaczynam na, zaczynam na ławce rezerwowych. No i zobaczmy, w której minucie w ogóle wejdę, jak to będzie wyglądało. Mamy zmianę, wracamy po naprawdę poważnej kontuzji. Trzy miesiące to już można powiedzieć, że to jest poważna kontuzja. osiemdziesiąta minuta! zero zero, no dobra, dawaj, ładujemy bramę od razu. Dawaj, zobaczymy, zobaczymy jaki szybki jesteś, mordo, zobaczymy. Zapraszam. Kurde, szybki jednak trochę. <laughs> Myślałem, że wolniejszy będzie, ale ładnie udało się podprowadzić akcję, zagrać do środka. Delikatnie złe to podanie. Dobra, jedna jedyna akcja, nie, nie podaję, strzelam z dystansu, po prostu dzień dobry. Dzień dobry, wrócił mister Longshot. Szkoda mi trochę tego sezonu, szkoda naprawdę, bo mogliśmy powalczyć o to top cztery, ale taka jest piłka. Jakby nie patrzeć, w tym sezonie, w tym klubie ogólnie było wszystko. Były czerwone kartki, były mecze, kiedy strzelałem po dwie bramki w ciągu kilku minut. Były piękne bramki, były piękne asysty. Naprawdę realistycznie to wszystko wychodzi póki co. A teraz przejdźmy do kolejnych spotkań. W naszym drzewku atrybutów na razie poprawiamy sobie tutaj rzuty wolne oraz siłę strzału, a także powoli będę inwestował w celność rzutów wolnych, aby później przejść do pięciu gwiazdek słabszej nogi. Czyli tutaj potrzebujemy jeszcze dwóch punktów i później trzech i mamy pięć na pięć. Oj, o to może być bardzo dobre. Czas więc na ostatnie spotkanie. trzydziesta czwarta kolejka po raz ostatni w barwach Fortuny Sittard. Czy to był dobry transfer? Myślę, że to byłby dużo lepszy transfer, gdyby nie ta kontuzja. Najpierw jednak robimy sobie tutaj trening, przesymulujmy sobie trening i wbijamy już w dzień meczowy, niestety nadal jeszcze na ławce i wchodzimy w minucie pięćdziesiątej szóstej przy wyniku jeden do zera. Dwudziestka schodzi, numer siedemnaście. Pan Patryk wchodzi ładnie. Oby tak jak przed chwilą, oby zagrać i spiąć to wszystko ładnie klamrą, takim pięknym strzałem z dystansu. To byłoby idealne. Ty mordo, co ty tam robisz? Spokojnie, halo. I dlaczego ja byłem ustawiony tak defensywnie? Do przodu muszę od razu. Ale zełba bym teraz mógł sobie... Fajnie, najpierw rozegrałem, później poczekałem i wbiegłem na główkę, tylko no kwadratowy łeb i poleciało na wprost, a nie w bramkę. Dobra, wjeżdżamy w pole karne, lewa noga, mocno jeszcze dobijmy, dobij, dobij, skacz! Ty, ale wywalczyłem jeszcze rożny.
Dobra. Pięknie. mister Longshot na koniec! Ajajaj! Było blisko, próbuj dalej. No było naprawdę blisko. Próbowałem tak po długim jeszcze strzelić. I to niestety był ostatni mój strzał w barwach Fortuny. Także żegnamy się z tym klubem. Zaraz zobaczymy jeszcze na statystyki. Zobaczymy, jakie dostanę nowe propozycje. Ja nawet nie planowałem w tym odcinku robić transferu, tylko w kolejnym prawdopodobnie. A tutaj potoczyło się to wszystko inaczej. Zobaczmy więc na tabelę końcową. Feyenoord zostaje mistrzem, osiemdziesiąt jeden punktów, tylko trzy porażki na ich koncie. Ajax Amsterdam miejsce drugie, P S V miejsce trzecie, A Z Alkmaar czwarte, sześćdziesiąt osiem punktów. My na miejscu numer sześć, pięćdziesiąt pięć punktów. Nie wiem, jak to wyglądało w poprzednich sezonach, czy dla Fortuny to byłby sukces, takie szóste miejsce. Muszę sobie sprawdzić, być może ktoś jest tutaj, kto ogląda Eredivisie i mi napisze, że na przykład dla Fortuny szóste to byłoby serio dobre miejsce. Jeśli chodzi o najlepszych strzelców, najlepszym strzelcem był Pepi z P S V Eindhoven, dwadzieścia cztery bramki strzelone, najwięcej asyst Halilowicz z Fortuny, właśnie u nas, czyste konta Rulli z Ajaxu Amsterdam, żółte i czerwone kartki. <laughs> O, ja dalej jestem w czerwonych? Super. Zobaczmy, jak to wyglądało już u mnie w statystykach tak indywidualnie. dwadzieścia pięć spotkań, e, mamy osiemnaście bramek, jedna asysta. Tutaj zawodnik meczu siedem razy zespół tygodnia, cztery razy piłkarz miesiąca, raz oczywiście piłkarzem roku nie zostałem, czyli miałem udział przy siedemnastu bram, przepraszam, przy dziewiętnastu bramkach w dwudziestu pięciu meczach. No to był gorszy sezon, jeśli chodzi o statystyki, ale też spotkań zagrałem mniej, no bo zobaczcie, tutaj zagrałem trzydzieści sześć spotkań, a tutaj dwadzieścia pięć i to w lidze trudniejszej. Zobaczcie, jaka była walka w Premier League. Manchester City zostaje mistrzem. Widzicie teraz, jak wyglądały punkty. Przechodzimy również do innych lig, bo to zawsze chcieliście, żebym wam pokazał na koniec. Liga francuska, P S G, trzydziesta druga kolejka, więc tak to wygląda. Ale jeszcze sobie to przejrzymy na sam koniec. Barcelona w trzydziestej czwartej kolejce póki co jest na pierwszym miejscu, osiemdziesiąt trzy punktów, tylko jeden punkt przewagi nad Realem Madryt. W Bundeslidze natomiast mamy trzydziestą drugą kolejkę, Bayern Monachium na miejscu pierwszym. E, przejdźmy sobie dalej, pokażmy Ekstraklasę. Raków na miejscu pierwszym, sześćdziesiąt dziewięć punktów, trzydziesta czwarta kolejka, czyli oni zostali mistrzem. Liga portugalska raczej was mniej interesuje, ale zobaczmy jeszcze na Ligę Włoską. W Lidze Włoskiej Inter trzydziesta szósta kolejka, dziewięćdziesiąt punktów, przewagi aż osiem punktów nad Milanem i chyba tutaj to byłoby na tyle. Zobaczmy jeszcze na puchary, jak to wszystko wyglądało. Jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, Manchester City wygrywa w finale z Interem. Tak wyglądały półfinały. Real tutaj w rzutach karnych odpada z City. Barcelona przegrywa w dwumeczu trzy do pięciu z Interem, więc tak to wyglądało. Super Puchar. W Super Pucharze cztery dwa Liverpool, ale czy to się...
Czy by to się zgadzało? W... Aha, czyli Super Puchar jeszcze jest grany na początku sezonu, więc to jest z poprzedniego roku wygrana. Ehm, to coś się wydarzyło! Totki wygrywają Ligę Europy. Totki z pierwszym trofeum. No tego jeszcze nie było. Liga Konferencji, co my tutaj mamy? Bilbao z Red Bullem. Ojojoj, z, z R B Salzburg w finale. Ciekawe, ej, naprawdę ciekawe te pary były. I teraz to dopiero zaczyna się ciężki moment, drogi widzu. Muszę wybrać, gdzie będę mógł się przetransferować. Tutaj nie mogę. Tutaj nie mogę, zabrakło kilku bramek. Ciekawe, czy bym dobił do tego, gdyby nie e, ta kontuzja właśnie. Zobaczmy sobie dalej. Brentford, tam też nie mogę. River Plate. No nie, no nie, zostajemy w Europie. West Ham, ej, mordy. Możemy przejść do West Hamu. I to jest, to jest dobry pomysł. Premier League, połowa tabeli gdzieś, mniej więcej, West Ham. Nie wiem, kto u nich na ataku gra. I jakim oni grają stylem. Wszechstronny styl gry. Ich filozofią to pewność, e, pewność przy piłce i bez niej. Balans pomiędzy ofensywą a defensywą, ok. Fiorentina. Tutaj niestety nie. Union Berlin. Hmm, cztery gwiazdki, Union Berlin. No, brzmi lepiej na razie West Ham. Jeszcze tutaj może być e, kierunek włoski, drodzy widzowie. Wiecie co? Myślę, że West Ham będzie najlepszym pomysłem. Myślę, że West Ham to będzie miejsce, do którego powinienem trafić. Także mordki, podpisujemy, nie ma co, witamy w West Hamie, kolejny klub, trafiamy do Premier League, ale to nie jest też jakiś najwyższy klub, jeśli chodzi o tier listę z Premier League, to jest spokojnie taki zespół, który może powalczyć o jakieś puchary. Myślę, że naprawdę fajny kierunek, serio, ta kariera mi się podoba, bardzo fajnie, tak realistycznie to wszystko się układa. Proszę tutaj ładnie podpisać też, ale będzie. Witamy w Londynie. Swoją drogą bardzo fajnie e, bawiłem się będąc na meczu West Hamu. Atmosfera zresztą na trybunach i e, okolica stadionu bardzo mi się podobała. Zobaczcie sobie na vlogu, jak nie widzieliście, to polecam na kanale głównym. Numer siedemnaście, pan Lachu. E, ty, no fajna koszuleczka, fajny klub. <laughs> Jakie zdjęcie. <laughs> Ja ogólnie myślę, że to jest też dobry moment, żeby zmienić buty i mamy tutaj superflye, tym razem białe. Myślę, że fajnie będą pasowały. Możemy kontynuować edytowanie. Czy tutaj coś jeszcze ciekawego możemy sobie zmienić? Ehm, hmm, akcesoria na twarz. <laughs> No w takich okularkach najlepiej jakbym wyszedł na pierwszy mecz. Pozdro.
Jak to mówią, jak zaczynać to na grubo. Zobaczcie, pierwsza kolejka Premier League to mecz z Manchesterem City. Także myślę, że w dzisiejszym odcinku jeszcze chcielibyście zobaczyć to spotkanie. Ale najpierw przejdźmy sobie do mojej gwiazdy, bo porobiłem nowe właśnie trudniejsze treningi i dzięki temu wbiłem sobie następny level i mogę mieć teraz pięć gwiazdek słabszej nogi. Trochę to menu wydaje mi się gorsze, tak jak patrzę, to bardziej mi się podobało kolorystycznie tamto. No ale ciekawostką jest taką to, że też się różnią w zależności od ligi. Dobra, a ja bym tutaj chciał sobie zobaczyć jeszcze, czy mogę... To jest tak, czas reakcji to mi jest niepotrzebne, dribbling, chociaż może czas reakcji by się przydał. Ale na razie to strzelanie, maksujmy strzelanie, pięć gwiazdek słabszej nogi mamy. Tutaj są karne, siła strzału, mm, celność główek. Także czy to mi się tak bardzo przyda? Celność rzutów wolnych. Strzały z daleka i siła strzału to jest tu, więc ja bym, kończyłbym to drzewko. Myślę, że to jest dobry pomysł. Potrzebuję dwóch punktów i zrobimy sobie to tutaj wtedy. Nawet tego nie zauważyłem, odblokowało mi się kolejne pole tutaj, żeby dać sobie jakiś playstyle. I w tym momencie zobaczmy, co mamy do wyboru. No tutaj nie za dużo. Akrobata raczej mi się nie przyda. Eee, tego tutaj nie zrobimy w tym momencie. Więc ja tutaj w indywidualistę będę musiał iść. Artysta sztuczek to nie. Mocny strzał, specjalista od podcinek. Piłkarski dryk, tutaj jest jeszcze stałe fragmenty albo podania górą. Podania górą to co lubię, aczkolwiek myślę, że mocny strzał to będzie rzecz, która serio mi się może przydać.
W porządku.
Czy jestem w pierwszym składzie?
No, tylko nic nie zwichnij.
Tak, jestem. A właśnie, miałem zobaczyć, jak w ogóle wygląda skład West Hamu w tym momencie, bo tutaj mogą być duże zmiany. Myślę, że dla was to jest też fajne oglądanie mnie w Premier League, będzie dużo ciekawsze niż, niż w lidze holenderskiej, ale fajną drogę póki co udało się przejść. Zobaczymy, czy sprawdzę się w West Hamie. Patrzcie, kto gra na prawej stronie w West Hamie. Łukasz Wrzutkę tutaj trafił. Ehm, reszta składu, dajcie znać, czy ktoś tutaj was zaskoczył. Kudus, Benrahma, Paqueta, Paqueta, słuchaj, musisz dawać dobre, musisz dawać dobre piłki. Dobra panowie, to jest ważna chwila. Dla widza trzeba zagrać jak najlepiej. To pierwsze spotkanie, inauguracja Premier League. Ale jaram się tym, naprawdę jaram się. Haaland, słuchaj, wiem, że byłeś królem strzelców, ale możesz o tym zapomnieć w tym momencie. Wiem, że wygraliście w tamtym sezonie Ligę i Ligę Mistrzów i w ogóle było super. Ale dawać piłkę i jedziemy z nimi.
To żeśmy pojechali, <laughs> prawie bramka stracona w czwartej minucie. Panowie, nie w tą stronę. Zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Nie pokazałem wam składu e, właśnie Manchesteru City. Foden tutaj, Haaland, Bob na prawej stronie. I co ciekawe, patrzcie, Pedri dziewięćdziesiąt overall w Manchesterze City. Wow. Ruben Dias też, z tych takich bardziej znanych, Ederson. Czułam, ej, co się stało? Wyprzedali cały Real. Tchouaméni, Williams, yy, Gaia, Timo Werner, Rodri dziewięćdziesiąt jeden na ławce. Ale hit. Widzę cię, Mordko, oczywiście, że cię widzę, ale to podanie nie było tak dobre, jak być powinno. No ja w podania jeszcze nie, nie inwestowałem, także tutaj mogą czasem takie babole się zdarzyć. Pomysł był dobry. Ale ten Manchester City tak powoli, konsekwentnie rozgrywa, szuka, szuka i mam nadzieję, że nie znajdzie w tym momencie nic. Rzut rożny kolejny. Weźcie tam krycie Haalanda we trzech teraz. Czy ja mam kogoś do krycia? Nie, więc ja mogę sobie tutaj delikatnie wyjść, chyba że na krótko grają, to podejdę pomóc. O, i teraz, mordo, możesz mnie tu grać, możesz grać. Ja so... Aha. Uuu, ale Haaland zasadził zełba. Ja już wiedziałem, jak on się składa do tej piłki. O, co za gość. Do kogo on pobiegł? Do Guardioli cieszynkę zrobić. Ej, to jest też mega fajne. No w sensie to nie jest fajne, że straciliśmy bramkę w tym momencie. Ale takie smaczki mi się podobają. Ładnie rozegrane, rozrzucone, no i Haaland strzela pierwszą bramkę w tym sezonie, pierwszą bramkę w tym meczu. No, ciężko będzie z City oczywiście powalczyć, no wiemy. I bramka numer dwa. Kto to strzelił w ogóle? Makati? Nie wiem, nie kojarzę. Może wy kojarzycie, ale, ale ja nie. No ja myślę, że też patrząc realnie, musimy celować w top sześć. No tutaj nie będziemy się skupiać na walce z Manchesterem City chociażby, czy z Liverpoolem, Arsenalem i tak dalej. No fajnie będzie im urywać punkty, jeśli się uda, ale jak widzicie, to może być ciężkie. No może teraz, słuchaj, jakbyś mi tak zagrał, a i wybiegałem, ale może teraz, zobaczmy, rozegrajmy to na spokojnie. Ja tutaj jeszcze się wysunę, jakbyś mi podał. O właśnie, wchodzę w pole karne. Po długim od razu sam i do... O rany, sorry chłopaki. A nie, ja mam przecież lewą pięć gwiazdek, pięć gwiazdek mam teraz lewej, po prostu pięć na pięć zresztą i schodzę z boiska. Mogłem strzelić z City.
Symulujmy więc pozostałą część meczu i zobaczmy, jak to wygląda. Trzy do zera. No nie oszukujmy się, tutaj to byliśmy skazani na porażkę. No cóż, drodzy widzowie, myślę, że to jest naprawdę dobry moment, żeby zakończyć ten kolejny odcinek. Totalnie nie tak go planowałem, nie tak on miał wyglądać, ale to jest też fajne, nieprzewidywalne, więc trafiliśmy do West Hamu już w tym materiale. Zobaczymy, co będzie działo się w kolejnym. Na pewno jeszcze będzie dużo, dużo grania, bo w Premier League jednak troszkę mniej chciałbym symulować, a dużo grać, żeby ten sezon naprawdę już tak wymaksować, zrobić tylko co będę w mojej mocy i zrobić top pięć byłoby super, ale to jest bardzo ciężkie. Bardziej celowałbym w miejsce od sześć do osiem, to i tak myślę, że dla West Hamu byłoby naprawdę spoko. Piąte byłoby idealnym, ale czy się uda, okaże się w kolejnym odcinku. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dziś. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się. Na razie, mordki, i do kolejnego. Elo.